Przedstawiamy Thule OutPace. Thule OutPace to pierwszy na rynku bagażnik rowerowy montowany na haku holowniczym, który po złożeniu ustawia się w pozycji pionowej. Jest bardzo kompaktowy. Po złożeniu bagażnik ma tylko 76 cm długości, 24 cm szerokości i 72 cm wysokości, co sprawia, że można go wygodnie przechowywać nawet w niewielkich przestrzeniach, na przykład w bagażniku auta czy nawet w domu w szafie. Każde ramię posiada obrotową głowicę, która pozwala precyzyjnie zapiąć rower. Dzięki temu możliwy jest montaż również rowerów o nietypowej budowie. W zestawie jest gumowy ochraniacz przed zarysowaniami. Ważne jest to, że w odróżnieniu od tradycyjnych bagażników rowerowych nie musisz przekładać ramion między rowerami. Jednym z istotnych atutów Thule OutPace jest możliwość ustawienia go w pozycji pionowej po zaparkowaniu. Bagażnik unosi się w stronę tylnej klapy, co ułatwia manewrowanie autem w ciasnych przestrzeniach, np. na parkingu podziemnym. Proszę pamiętać, jest to wyłącznie funkcja parkingowa i nie możesz jechać z bagażnikiem w pozycji pionowej. Oczywiście nie zabrakło też funkcji odchylenia. Wystarczy pociągnąć za linkę, aby przechylić bagażnik i uzyskać dostęp do bagażnika bez zdejmowania rowerów. OutPace waży tylko 15 kg i jest to z pewnością jeden z najlżejszych bagażników na rynku. Montaż bagażnika na haku holowniczym jest szybki i nie wymaga użycia narzędzi, a montaż wygląda tak. Odległość między rowerami to aż 23 cm, co ogranicza ryzyko ich ocierania się o siebie. OutPace dostępny jest w dwóch wersjach, na dwa lub trzy rowery. Nie przewidziano możliwości rozbudowy o czwarty. Maksymalna ładowność wynosi 50 kg, dlatego rekomendowane jest przewożenie klasycznych rowerów, a nie elektrycznych. System mocowania ram obsługuje średnicę od 20 do 90 mm. Bagażnik pasuje do rowerów z kołami o średnicy do 29 cali, oponami do 3 cali i rozstawie osi do 125 cm. Dla bezpieczeństwa producent przewidział zamki antykradzieżowe, zarówno na ramionach, jak i na samej platformie.
Zintegrowane oświetlenie spełnia normy unijne i zasilane jest przez gniazdo 13 pin. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, zadzwoń do nas, napisz maila lub napisz komentarz pod filmem. Chętnie doradzimy i pomożemy w wyborze odpowiedniego rozwiązania. Bagażnik Thule OutPace jest dostępny w naszych sklepach ehaki.pl oraz kapitanhak.pl.
eHAKI.pl i KapitanHak. Ułatwiamy każdą podróż.